Hejka! Witam Was w Robloxie. Czegoś jeszcze na moim kanale. Tego, czego jeszcze na moim kanale nie było. Yy, ogólnie gram sobie w Tapping Heroes. Yy, śmieszne. Yy, nie grałem. W Robloxa grałem już sto pięćdziesiąt tysięcy razy, ale nie tutaj. Ale już mam tyle klików, bo tamten chciałem nagrać, a się nie udało. Zostaw łapkę i suba, jeśli wam się to spodobało. Z dzwoneczkiem oczywiście. Okej, zbieram jakieś gemy, które nie wiem mi po, które nie wiem po co mi. Jest cel. Kurde, szkoda, że nie mam Robuxów. Gdybym miał Robuxy. O, nie mam. Nie mogę się flexować. Hourly chest. O, dziękuję. Group chest. A co ja dostałem z tego Hourly chest? Halo, nic nie dostałem. To nie ma sensu, może jakiegoś peta? Mm, no nie mam żadnego peta. To co to miało być? To nie miało sensu. Ej, dlaczego mam, dostałem coś, co w ogóle nie miało sensu? To nie dało, nieważne. Klikamy, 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 klikamy. Klikamy, to będzie pokaza- pokazane, póki nie będę miał peta, ile serio razy kliknąłem. Czyli już prawie dwieście razy. Kliknąłem. Kliknąłem prawie dwieście razy. No i śmieszniejsze to jest. Overbuild? Nie. Sell taps. Robimy jeszcze. Łap, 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 łap. Gem upgrades. I co to jest? Tap cepti. Aha, no dwanaście. Co? Nie wiem, co mi... Nie, nie wiem nawet. Czy jest tu jakiś shop? Nie wiem, jest tu Rebirth shop. Halo, shop tu jakiś jest? Mogę jakieś jajeczko kupić. Yy, jeden. Jaki pecik? Starter egg doggy. Okej, piesek. Mam pieska, pieseła. Załóżmy sobie pieseła. I, i on nam daje, co on, on teraz dostaje razy dwa kliki. Jeśli ktoś to umie policzyć, to ja tak, bo ja tak szybko tego nie pomnożę, ale znaczy tak szybko tego nie będę liczył, ale myślę, że mi z godzinę to liczył. Chyba. Co najmniej z godzinę, nie. Poczekajcie. Poczekajcie, jest tu jakiś shop? Czy tu nie ma shopa? Nie ma tu shopa, serio. Czy tu jest tylko za gemy? Nie, co to jest? Ej, ale czy, czy ta gra jakieś... Czy ta gra ma sens? Ta gra nie ma sensu! Ta gra nie ma sensu. Jakby... Okej, ja, ja sobie ją wybrałem. Tak patrzę, no dobra. Gdzieś grałem w takie gry, gry właśnie typu dotykanie i tak dalej i akurat znaczy takie tap, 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 tap. Ja właśnie w takie rzeczy grałem i Tak raz zobaczyłem, może okej, może będzie fajne. Kliknąłem sobie w tapping coś tam i... Bye. Okej, mam sto dziewięćdziesiąt. I teraz trzysta sześćdziesiąt. Okej, coś tam da się zrobić. Jak najbardziej. Jak najbardziej jakieś kliki sobie lecą. Ej, popchnąłem zioma. Jakoś teraz się da, bo powiększyłem całą... Chyba to jest tylko gemshop. Powiedzmy za dwadzieścia pięć tysięcy tam chyba coś było za gemy. Wyobraź sobie, nie masz peta, dostajesz wszystko raz dwa i chodzisz i zbierasz do dwudziestu pięciu tysięcy. Wyobraź, nie. To by było bez sensu. Mam trzynaście tych diamencików, ale tam tych kryształów, cokolwiek to jest. Przypominam o sobie, bo bardzo fajne filmy są. Nie, znów wszedłem w battle. Nie. Co to jest? Co to jest, ziomek? Jak ja mam go bić? Nie, nawet nie wiem, jak go się bije. Dobra, idę sobie stąd, pa, ziomek. Tylko mnie nie zabił. Nie, to był chyba taki typowy boss, który chodzi, chodzi. Tego możesz bić, kiedy on nieraz tylko reaguje. Takie na przykład w Ninja Legends. Jeśli, jeśli nie wiecie, co to jest, to niedługo się powinno na moim kanale pojawić. Od samego początku. Bo na laptopie albo kiedyś. Taki dobry byłem, miałem najlepszą rangę. Ale teraz już tak nie jest. dwa K. Ale co ja za te dwa koła kupię? Hmm? Tu coś jest, ale... To jest koronawirus egg chyba. To jest koronawirus. Nie chcę tego dotykać. Yy, kolejny pet. O kurde, razy trzy. O kurde, tu się da razy trzy. Ale koks. Bez Robuxów razy trzy. Ej, nawet... Ja cię kręcę, mam najlepszego w ogóle z tego jajka, Rara. Panie Tigri, gdzie pan jest? Okej, do tego zakładam... Ja... Nie. Czy ktoś to... Nie. Ja cię kręcę. Teraz zamiast Dogiego, Padogi, weźmiemy sobie Wolfie. Żartuję, po prostu Wolfa. I teraz trzydzieści dwa dostaję za chwilę. Nie. Co to jest? Jak zostałem milionerem w trzy sekundy. Hmm. Dobra, może takim nie milionerem, ale jak na przykład w trzy sekundy miałem pięć tysięcy, wow.
No nie ma double jumpów. Muszę biec po to, nie. Pozbierajmy trochę tych gemów i... Ja za cztery, ja cztery gemy dostaję. Kanen. Okej. I chodźmy zobaczyć, co mi da. Ej, to pójdę do jakiegoś Crystal Land. Później, poczekajcie. Więc oglądajcie do końca, bo na końcu tam pójdę. Żeby sprawdzić. Najwyżej w kolejnym odcinku z Tapping, Tapping Legends sobie po prostu tam pójdziemy. Wystrzelimy się. Najwyżej nie, no coś tam porobimy, bo dzisiaj się wystrzelimy. No w tym odcinku może. Dobra, możemy wreszcie. Klikniemy sobie sell, chociaż nie mamy nic. Bo ja chcę iść do Gem Upgrades. More Rebirth. Faster Speed. O nie, niepotrzebne. Kolejne. Mi tu najbardziej jest potrzebna pojemność. I mam dwa tysiące. Czy dwa tysiące będzie wystarczające? No, spoko. Albo takie, y, takie okej, ale i tak szybko to z tym te, Tigerem. Pan Tigri. Y, spoko, jakoś idzie. Y, da się to zrobić. Okej. dwanaście koła. Możemy kupić koronawirus egg. I, i, i idealnie starczy na trzy. Równo i serce wszystkie. Stem o jednego rera, eglo. Ja nie wiem. Kurna, nie jestem najlepszy w angielskim. Opuściłem telefon z rąk. No nie, nie, nie chcę zebry. Not zebra, chociaż zebra jest dobra. Założę zebra zamiast... Już poczekajcie. Inne mi inne dają mouse, nie za dużo. Zebra, go. Dobra, nieważne. Zebra i eagle. Okej. No i? Nie, nie, nie! Nie, pomoc! Dobra, idziemy się wystrzelić do kryształowego, kryształowego świata. To, to, to za ile było? Czy za Robuxy? Nie. I'm not spending Robux. No. No spending Robux. Nie mam Robux. <laughs> Dobra, może tam nie za dużo. Mam jakieś tam, ale nic mi chyba.
Czy co? Aha, nie mam tysiąca, dobra, spoko. Teraz już mam pięćdziesiąt osiem tysięcy. Chyba wam to pasuje. Jak wam to nie pasuje, to ja, to ja będę płakać. Ym, dochodzimy, dochodzimy, dochodzimy. Zebrą i ptaszkiem, który nam lata sobie. Albo nie wiem. Lecimy. Jak będzie wyglądać? Tutaj. Aha, i co mi to dało? Hit. A jak ja mam to bić? Oh my god. Aha, to, to się klika, czy to... Nie, to się tak hit, hit. Patrzcie, ile ja zarabiam tych gemów. Nie. Patrzcie. Dobra, więcej zobaczycie w kolejnym odcinku. Pa. Miłego dnia.